Hej, cześć, siemano, witam was w pierwszym dłuższym takim odcinku o Polo od dłuższego czasu. Dzisiaj zajmiemy się tym. Wiem, że jest cała urąbana, ale dzisiaj zmieniamy błotnik. Już mam przygotowany. Będzie kolejna zmiana. Muszę nią tylko zajechać na podwórze. Także otwieramy bramę. Kurde. Trzeba zajechać. Przy okazji, jak otwierałem drzwi, odpadła ta listewka. Pięknie pomalowana. Farba nawet nie odłazi. Źle nie jest. Otwieramy maskę. Jest potężne jeden trzy. Lecimy po klucze. Mamy tu naszego delikwenta. Nie jest oczywiście jakoś dokończony czy coś, ale co z tego? To auto nie jest perfekcyjne.
Bierzemy się za wykręcenie błotnika. Jak na razie zdjąłem tylko kierunkowskaz i flagę z anteny. Teraz będę wykręcał. Siema Ryszard. Już mamy trzy śruby wykręcone, zostało jeszcze, zostały jeszcze chyba dwie. Ta i jeszcze jedna. Delikatnie. Już idzie wykręcić w palcach. Mamy wszystkie. I jeszcze chyba powinna być gdzieś tutaj jeszcze jedna. Wszystko całe zarąbane. Ajajaj. Kto to będzie mył? Tu też można zobaczyć, że polówka nie jest jakaś idealna. Tu jest trochę rdzy, tam trochę też wychodzi rdzy. Tu gdzieś jest dziura. Nie wiem gdzie, o chyba nawet tutaj. No to nie jest aż takie yy, złe blacharsko. Co mnie cieszy, oczywiście. Nie musimy yy, się bawić w Flintstonów. Myślę, że się nawet udała ta polówka. Jedyne takie większe mankamenty lakiernicze to jest właśnie ten dach. Tu cały klat prawie zszedł z niego. Poszła śruba jedna już. Z spodu trochę się ubrudziłem. Muszę powykręcać kilka śrub stąd. Nie wiem, czy to będzie coś widać. Gdzieś tu, o, tu jest śruba. Jest, o, tutaj. Jeszcze muszę wykręcić, aha, dobra. Yy, muszę wykręcić jeszcze takie dwie. Od tego plastikowego, yy, od tej osłony. Dobra, po walce z jednym bolcem, który niestety nie wyszedł, w końcu zdjąłem tego, ten plastik. I o dziwo, to jest nawet oryginał. Co mnie cieszy. Koło jest trochę uszkodzony, bo gość ponoć jakoś gdzieś uderzył. I jest tu wgięte. Farba odłazi. O, widać. Nie wiem, co tu się stało. A szkoda trochę. Tu będę musiał usunąć ten klej. Będę musiał skądś jeszcze jakiś ogarnąć. O, jakiś miękki strasznie, nie wiem, co to jakaś guma zrobiła.
Zdjęty. Zaraz pewnie będę przekładał na tamten. I będę zdejmował plastikowe nadkole. Jak to dobrze jest mieć sąsiada. Podnośnik pożyczy, pneumata też. Tu już większość śrub już zdjęte. Nie wiem, czy tutaj nie będę musiał kawałka zderzaka zdjąć, bo tu jest jeszcze jakiś taki, o, widać, jest na śrubokręt. Trzeba dalej zdejmować, może sobie auto podniosę. Teraz koło poluzuję, zdejmę i trzeba robić. No także tak, sąsiad pożyczył lewarek, koło zdjąłem. Zostały tylko tutaj dwie śruby. Tu i, i, i gdzieś tam jeszcze jedna. Moment, może uda mi się pokazać. O, tutaj jest śruba. Ale to jest problem, bo one są w konserwacji, to jest taka guma. To muszę to porozcinać i dopiero wtedy odkręcić, bo tak to nie idzie. Już jest trochę zabawy. Mało miejsca to jest problem, ale mam taki fajny zestawik skalpeli. Więc może to jakoś pójdzie. Ściągam sobie błotnik i mam pomocnika, nie? Normalnie. Dwie śruby stąd już zdjąłem, tylko zabezpieczenie trzyma i muszę to wycinać, bo inaczej nie pójdzie. Przerąbane, to jest tak nawalone tego zabezpieczenia. Wszystkie śruby mam.
Ah, hey. Hey, where's the freaking gabagoo? Ha ha. You motherfucker. You motherfucker, huh? Don't make me get the... Ah!
Dobra, błotnik wstępnie założony. Zostaje tylko dopasować i poskręcać. Na razie popoprawiać to, poskręcać dobrze i może jeszcze dzisiaj to skończę. No, tu już większość śrub poskręcane. Zostało tylko założyć nadkole, koło i chyba tyle. O, jeszcze kierunkowskaz. Potem to tylko posprzątać.
I będzie gotowe. Dobra, wszystko skręcone. Zostało teraz założyć koło. Jutro pojedziemy na myjnię i poogrywam trochę polówę, nagram, nagram, zrobię jakieś zdjęcia i biorę się za montaż. I gotowe. Koło dokręcone, wszystko tu poskręcane. O, jeszcze nie gotowe. Muszę założyć kierunkowskaz. Ojej, o tym zapomniał. Jest, jest, dobra. Tu cyk, tu cyk. Chodzi. No. Luksus. Tylko teraz syf ogarnąć. Mam podejrzenie wycieku z przegubów Polo. O, jest nasrane. I wygląda to na przegub. Także słabo. Ja z efektu końcowego jestem zadowolony. Jak dla mnie super to się wpasowuje do tej rdzy. Z tą dokładką również. Później wkleję zdjęcie, jak to będzie wyglądać z alufelgą. No. Teraz tylko czekać na jeszcze więcej dobrej pogody, większe temperatury, by móc założyć właśnie już letnie opony, bo te stalówki są przeohydne. Nie pasują jak dla mnie teraz. I co? Na zloty jeździć. Mam nadzieję, że brata uda mi się namówić, bo on się tak no, średnio tym niestety interesuje jak ja. Yy, no. Do zobaczenia w następnych filmikach. Siemano.